Cześć, witajcie, Rafał Mastermind Dziduch. Dzisiaj w kuchni pełnej niespodzianek pokażemy Wam, co fajnego możecie kupić w Robsonie. Jest to dosyć nietypowe urządzenie, na pewno nie każdy coś takiego ma w domu, ale warto, przetestujemy. Chodzi o taki symulator, taki fotelik, który współpracuje wyłącznie, to jest przeznaczone wyłącznie do PS3. Nie będę dużo gadał, po prostu rozpakuję to, co jest w środku, pokażę Wam i potem uruchomimy jakąś gierkę. Zobaczycie, jak to wygląda w praniu. Mniej więcej tak wygląda to po wyjęciu z kartonu. Mamy kilka elementów, o których też powiem króciutko w czasie, jak będę to montował. Wszystkie potrzebne rzeczy do montażu znajdują się oczywiście w komplecie. To jest główne siedzisko, które będzie się bujało. Na tym będziemy siedzieć. Na początku trzeba odwrócić to do góry nogami. Ja będę postępował zgodnie z instrukcją, którą też Wam za chwilę pokażę. I trzeba przykręcić te cztery podstaweczki po kolei do każdej ze stron. Montaż całego urządzenia zajmuje mniej więcej 10 minut, więc nie jest jakiś wielce skomplikowany. Wystarczy wykazać się odrobiną jakichś umiejętności typu montaż mebli ikeowych czy coś takiego. Ale też nie przesadzajmy. Oto jest właśnie instrukcja. Właściwie wszystkiego się z niej dowiecie, no ja już to wcześniej robiłem, więc jak Adam Słodowy mam taki, można powiedzieć, komplecik. Jest prawie że zmontowany. Takie cztery fajne jinxy trzeba tutaj sobie wmontować. Wchodzi jak w masełko. Właściwie fajne i to mi się naprawdę podoba, że można to niemal z zamkniętymi oczami skręcać. Nie powinniście napotkać tutaj na żadne problemy. I nie trzeba do tego używać jakiejś specjalistycznej siły czy jakichś innych narzędzi. Nóżki mamy przykręcone, no to możemy wybrać się na spacerek. Odwracamy naszego całego zawodnika w ten sposób.
Ten pierwszy etap z montażu jest zakończony. Teraz trzeba zamontować to, co posłuży nam do przytrzymania nóg. Taka leżaneczka z tego wyjdzie. Ten plastikowy element, na którym tutaj się wygodnie oprzemy, trzeba po prostu przykręcić. Służą do tego oczywiście załączone w zestawie takie blaszki i kilka takich śrubeczek. No to skręcamy. Mam jeszcze serce samego urządzenia, które zamontujemy na tej gustownej kuli między jajkami. To jest pad, właściwie zwykły pad do PS3. Rozkład klawiszy przycisków ma taki sam. Tu ma jeszcze kilka dodatkowych opcji, które będą potrzebne do podłączenia naszego symulatora. W ten sposób będziemy tutaj wtykać ten kabel. Tu jest jeszcze kilka przełączników. To jest oczywiście do włączania, wyłączania, bo warto zawsze zadbać, jak nie gramy, o to, żeby było wyłączone, ponieważ tu znajdują się standardowe bateryjki. I tutaj jest przełącznik dwóch funkcji. W jednej funkcji możemy używać dokładnie tak jak pada tego urządzenia. W drugiej, która bardziej nas interesuje, będziemy poruszali się za pomocą wychyleń całej manetki zamocowanej na tym jinksie. Za chwilę to wytłumaczę, na razie po prostu podłączymy. Tym oto pięknym sposobem nasz dentystyczny fotelik jest gotowy, niemal gotowy do użycia. Pozostaje jeszcze kwestia wtyczki i można już rozpoczynać zabawę. Zatem cóż, podłączymy jeszcze monitorek i zaraz rozbiorę się i siądę na tymże fotelu.
Nasz ginekologiczny fotelik jest złożony i bardzo fajnie się chyboce na boki. Całość została podpięta na prędce złożonego zestawu. I jeszcze jedna uwaga. Żeby urządzenie komunikowało się z PS3, potrzebny jest mały pendrive, który oczywiście wsadziliśmy do środka. Cały ten sprzęcik jest o tyle fajny, że nie współpracuje z jakimiś konkretnymi, określonymi grami, na przykład w ilości dwóch sztuk i wtedy kupujecie sobie coś takiego i możecie grać w dwie gry, ale współpracuje ze wszystkimi. Nam do testów posłuży ten oto markowy produkt. No to co, zaczynamy. Siadam i spadam. Rach, puch, puch, sruch. I jestem. I mogę się gibać i huśtać na boki. Co ciekawe, jeżeli kamerzysta nam to pokaże, kołysząc się na boki, mogę obsługiwać nawet menu. Oczywiście do tego to nie służy. My posłużymy się bardziej standardowym sposobem. Odpalimy sobie gierkę przy pomocy przycisków. Jedziemy.
All right, guys bearing down on your 20 hard and fast.
Jedna uwaga. Cały fotelik wykonany jest z plastiku i zasadniczo trzeba powiedzieć, że nie jest to jakiś, nie wiem, super, hiper, super, hiper wspaniałe tworzywo. Ale wbrew pozorom siedzi się na tym naprawdę komfortowo, wygodnie, nic mnie tu nie uwiera, nie uciska. Jakoś jest tak dobrze wyprofilowany, no nie wiem, do mnie akurat, czy w ogóle dla was też może będzie fajny. Odpalamy. Tutaj Kamil mi zza pleców dogaduje. Ja nie potrafię grać w gry samochodowe, więc możecie się pośmiać troszeczkę, jak mi to będzie wchodziło, ale później może odpalimy jeszcze jakiegoś FPS-a i pokażę, jak działa to z inną grą. Trochę jak w samolocie. No dobra, to jedziemy.
Dobrze, odpaliliśmy gierkę. Tak jak mówię, ścigałki to nie jest akurat moja bajka, więc jeżdżę tutaj od bandy do bandy. No ale warte zauważenia jest to, że o ile tutaj przyciskiem dodaję gazu, akurat w tej grze wychylanie w przód jako dodawanie gazu nie działa, o tyle już wychylenia fotela na boki powodują to, że skręcam i ląduję tak jak teraz na przykład na skałach. Ale jest to bardzo fajny patent, bo nasze ruchy nie wymagają właściwie, no nie wymagają siły, bo ten balans wykonujemy po prostu ciałem. Ja naprawdę jestem zaskoczony tym, że to urządzenie funkcjonuje. Gram już chyba w czwartą grę, bo jeszcze, nie ukrywam, troszeczkę poćwiczyłem wczoraj, tylko nie w samochodówkę. I za każdym razem nie ma żadnego problemu z konfiguracją, jak również później ze sterowaniem. No, jeżeli to widać, a w tym momencie chyba nie widać, to trasa nie jest zbyt skomplikowana, ale poważnie, skręcając lewo, prawo, na boki, wychylając się, powodujemy, że samochód po prostu skręca. Przeprowadziliśmy króciutki test. My bawiliśmy się tym troszeczkę dłużej niż to, co mogliście zauważyć na tych przebitkach. Pora na podsumowanie. Ten fotel, symulator, jest dla mnie pozytywnym zaskoczeniem. Początkowo myślałem, że będzie to kompletna lipa i zupełnie nie da się na tym grać. Jak się okazuje, współpracuję ze wszystkimi grami, również nie tylko z samochodówkami czy jakimiś lotniczymi arkadówkami, ale na przykład z shooterami. Grałem chociażby w Far Cry'a trójeczkę i można normalnie przy pomocy wychyleń fotela poruszać się postacią, przy pomocy ruchów na boki można strajfować. Także funkcjonuje i działa. Składa się, jak widzieliście, w sposób prosty, wcale nie zabiera dużo miejsca. Sporym atutem jest również kompletny brak kabli, bo z konsolą łączy się przez małą wtyczkę USB. Ma natomiast Dwie wady, które zauważyłem i o których też chcę Wam powiedzieć. Znaczy, ja początkowo sądziłem, że będzie to urządzenie, które przenosi wibracje, te, które mamy na normalnym padzie od PS3 i też jak gdyby troszeczkę wibruje. Nie ma tutaj takiej opcji niestety. No po prostu producent tego nie przewidział. Mamy tylko wychylanie się na boki przy pomocy ruchów własnych. Druga wada, minimalnie, tutaj troszeczkę uprzedzam fakty, bo tak do końca się to jeszcze nie wydarzyło, ale zauważyłem, że czasami te oparcie potrafi się minimalnie jakby tutaj wyginać i wysuwać z tych szyn, w których jest osadzone. Czy na przykład nie skończy się po jakimś czasie wyrobieniem tego, jeżeli będziemy to często rozkładać i składać, nie wiem, tego nie potrafię powiedzieć, ale to jest taki minimalny mankament, jaki mi się nasunął. Więcej grzechów nie pamiętam.